Zwróć swój wzrok na Jezusa, jak wielki jest twarzy też czas. Urok ziemski straci niezmiennie, a Jego miłości bez zmian. Zwróć swój wzrok na Jezusa, gdy zdarzasz ciemnością swój lud. On królestwo diabła zwyciężył już i światłości i mocy jest wróg. Zwróć swój wzrok na Jezusa, gdy niesie cię troska i krzyż. On ciężary zdejmie twe róże ci, tylko wierz i do Niego się zbliż. Zwróć swój wzrok na Jezusa, gdy dotkniesz śmiertelna cię dłoń. Wtedy zabrzmi chwały triumfu hymn, a ty pójdziesz szczęśliwy już dom.
Kochani, zanim się rozejdziemy z tego miejsca, chciałbym zostawić jeszcze pewne słowa, które apostoł święty Paweł przekazał do Tytusa. Albowiem objawiła się łaska Boża zbawienna dla wszystkich ludzi, nauczając nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności i światowych pożądliwości i na tym doczesnym świecie wstrzemięźliwie, sprawiedliwie i pobożnie żyli, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Chrystusa Jezusa. Amen. Niech was Bóg błogosławi, drodzy zgromadzeni. Ktokolwiek jest po raz pierwszy, jesteśmy członkami chrześcijańskiej wspólnoty zielonoświątkowej, która swoją siedzibę ma w Świebodzinie sto dwadzieścia, to jest koło Tarnowa. Także wszystkich serdecznie zapraszamy. Nasze nabożeństwa odbywają się w każdą niedzielę o godzinie dziesiątej. Ktokolwiek może chciałby jeszcze porozmawiać, można tutaj podejść, służymy pomocą. A jeśli ktoś chciałby otrzymać bezpłatnie egzemplarz Pisma Świętego, tam przy wyjściu można sobie wziąć. A tak, niech was Bóg błogosławi. Amen.
Amen.